Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcinku z kariery. Dzisiaj wracamy do naszego zarządzania klubem Juventus. Ostatnio graliśmy Ligę Mistrzów i przegraliśmy z PSG 3-0, więc szanse na to, że wrócimy, są dosyć małe, powiem szczerze. Nigdy nie mów nigdy, proszę Państwa. Lecimy oczywiście dalej z sezonem. Aktualnie w lidze jest tak średnio, bo jesteśmy na miejscu chyba szóstym. Przechodzimy do dnia meczowego. No niestety w tabeli sytuacja wygląda tak, że brakuje nam punktów aż 10, żeby dogonić Inter, więc musimy dosłownie wszystko wygrywać teraz. No nie ma opcji, że nie będę chociaż w top 4, bo inaczej będzie lipa. Aczkolwiek wydaje mi się, że mogą mnie zwolnić po tym sezonie, więc no nie wiem, zobaczymy, <laughs> bo się robi tak średnio. Dobra, ustawię jakieś wytyczne w składzie, moi drodzy, i tryhardujemy. No i lecimy, nie? Meczyk z Genoą, proszę Państwa, który powinniśmy teoretycznie wygrać. Lecimy z szybką symulacją. I czy zaczniemy od zwycięstwa? Proszę Państwa, do 2-0. Moise Kean, dwie brameczki, to się może podobać. Moise Kean ocena 9,9, więc widać, że chłopak tutaj jak chce, to może. Niestety w prawdziwym życiu to się za bardzo nie przekłada, ale proszę Państwa, wygrana, która jest bardzo ważna, ponieważ dzięki temu jesteśmy na miejscu piątym. Także elegancko, lider asyst Bruno Guimaraes, 7 asyst, 21 meczów, 0,33 asyst na mecz, więc naprawdę przemocarnie. Meczyk z Monzą, moi drodzy. Ligi Mistrzów jeszcze nie ma, więc na ten meczyk z Monzą możemy sobie zagrać znowu składem silniejszym. Zrobimy postępy, chciałem poruszyć kwestię nagrodzenia. Mam wrażenie, że tej drużynie powinien więcej zarabiać. Co? Kim ty jesteś, człowieku?
Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś, pajacu?
Wszyscy mają siłę, chcą grać. Kolejna symulacja, mecz, który musimy wygrać. 1-0, tak niezbyt pewnie. Brameczkę strzelił Chiesa tym razem. Także fajnie, bo wygrywamy mecz i się pniemy wyżej w tabeli. Proszę Państwa, wielki comeback póki się szykuje w tej tabeli, bo na pewno miejsce piąte już mamy, tak jest, i mecz z Milanem. Mecz dosyć ważny, no bo jeśli wygramy, to mamy szansę się zbliżyć do miejsca trzeciego. Także proszę Państwa, mecz z Milanem, a potem PSG. Może być problem, no ale dobra. Dobra, zobaczmy jak tam z zadaniami, co ja tutaj muszę zrobić. Muszę ściągnąć jakichś tutaj juniorów. 25 meczów bez porażki u siebie. Chyba do zrobienia to jest, więc powinienem sobie z tym poradzić. No finału Ligi Mistrzów raczej niestety nie zdobędę, przez to, że dostałem PSG. No i wygranie ligi też może być całkiem trudne. Wygrać puchar jeszcze jestem w stanie, ale może być problem z Ligą Mistrzów i Serie A. Dzień meczowy z Milanem. Możemy zrobić konferencję, bo w sumie dawno konferencji nie robiłem, więc proszę Państwa, przejdźmy. Czy wierzymy jeszcze w mistrzostwo? No kurczę, walczymy do końca oczywiście, nie? Czy Milan znów wygra? Drużyna zagra dobry mecz. Kto wyjdzie zwycięsko? Wygramy. Przejdźmy do meczu. Zaraz musimy zrobić parę zmian w składzie mimo wszystko, bo jednak mecz z PSG. No ja jeszcze w ten mecz z PSG wierzę, więc wystawimy sobie Sterlinga, wystawimy sobie też Matiego Casha i Gattiego zamiast Kim Min-jae'a. No ten meczyk akurat myślę, że możemy sobie jeszcze przysymulować, ponieważ myślę, że maksymalnie wyciągniemy z tego remis, więc zobaczmy jak to poszło. Gramy u siebie.
Dobrze!
Wygrywamy mecz. Moise Kean z brameczką, 3 strzały, 3 celne wystarczyły, czyli jesteśmy na miejscu trzecim. No powiem szczerze, spodziewałem się, że przegramy ten mecz albo zremisujemy, więc zwycięstwo bardzo mnie cieszy. I Liga Mistrzów, proszę Państwa. W pierwszym meczu 3-0 w dupę, co nie jest niczym przyjemnym. W La Teoretycznie wrócił po kontuzji. Kurde, ten Vlahović. Ewentualnie może bym go wprowadził z ławki w tym meczu. No niby wrócił na rewanż ten Vlahović. No nic, przejdźmy do dnia meczowego, moi drodzy. Konferencja prasowa musi zostać zrobiona. Czas stanąć do walki na ich terytorium. Czy mecz można uznać za rozstrzygnięty? Dopóki jest szansa, będziemy się starać, proszę państwa. No oczywiście, że tak. Czy zdołacie dzisiaj strzelić więcej niż jedną bramkę? Musimy strzelać więcej bramek, żeby wygrać mecz, żeby przejść dalej. Musimy strzelić więcej niż jedną bramkę, no jakby come on. Czy macie nadzieję na ustabilizowanie formy zespołu? Wkrótce poprawimy grę. Proszę państwa, pora tak dobrać skład, żebyśmy mieli szansę na powrót w tym meczu po prostu. Także no, a jest Mbappé On nie grał w pierwszym meczu, bo miał kontuzję chyba. Ja pierdolę, przecież mamy, to jest, nie ma szans, nie ma... Inaczej. Może nie, że nie ma szans, ale przez to, że wrócił Mbappé do składu. <laughs> Jak ja mam konkurować z takim składem, no? No dobra, zrobimy tak. Vlahović teoretycznie nie może jeszcze grać. Dam go na ławkę, no muszę spróbować. No najwyżej będzie potem troszkę dłużej kontuzjowany, no ale muszę próbować. No nic więcej chyba nie zmienię niestety, no. Nic lepszego tutaj chyba już nie wymyślę, moi drodzy. Musimy ten mecz wygrać co najmniej 3-0. Przesymuluję do końca, no ale wierzę w naszych chłopaków. Jest i Rabiocik, jest, moi drodzy, jest Bremer. Ci zawodnicy, oni myślę, że oni czują, że jest opcja. No powiedz, że pamiętamy wynik z Barceloną kilka lat temu, może nasi Juventusiarze uznają, hej, nie możemy być gorsi. No jest Mbappé. Pamiętam, że ktoś się pytał, żebym sprawdził, gdzie gra Mbappé. Wszystko wiemy. Gra w Paryżu. Liczymy na cud przy Parc des Princes. Jest i Fede Chiesa. On chyba tutaj widzi, że jest potencjał, żeby strzelić gola Fede Chiesa do Donnarumma broni. Mamy już celny strzał oddany, więc jest o wiele lepiej niż w pierwszym meczu. Jakiś podanko na Tapina może, takie słynna taktyka Alviniego. Rabiot. Uderzenie. Mamy rożny. Na razie Juventus bardzo ładnie przycisnął. To mi się podoba. Dobra, dośrodkowanie Chiesy. Czy tutaj ktoś będzie? Joelinton znowu Donnarumma broni. Panowie, musimy zabrać piłkę. Zabrać piłkę PSG, bo inaczej będzie taka lipa, że sobie nie zdajecie sprawy i Mbappé 1-0. Co ja mogę zrobić w tej sytuacji? No przecież to jest... No nie da się. No nie da się z takim PSG rywalizować, mając taki skład. Ja nie mówię, że moi zawodnicy są źli, ale PSG z takim składem, no to tak trochę, no niefajna sytuacja, nie? A może teraz, że Joelinton? Chłopaki może poczują, że jeszcze jest szansa w tym meczu? No, leć Moise. Dawaj, to jest ta szansa. Podaj piłkę do Moise Kena. Świetnie, Moise Kean, proszę, nie zepsuj. To jest gol, to musi być gol, to musi być gol. 1-1 Moise Kean, proszę państwa. Trzy bramki znowu musimy strzelić, więc jeśli jeszcze w tej połowie byśmy strzelili bramkę, to jest potencjał, że wrócimy w tym meczu, ale to jeszcze w tej połowie musi być co najmniej jedna bramka. Podasz komuś, że Linton kiedyś, czy nie za bardzo? Kurde, no co za to, jakie to są dzbany, to ja już słów nie mam. Te decyzje, które oni podejmują. Okej. Ładnie. Hakimi. Podanie do kogokolwiek. Sule, dobra. Nice. I kurde, no to był potencjał. Plusy są takie, że strzelamy bramkę, no minusy są takie, że jeszcze musimy strzelić 3 bramki, więc w drugiej połowie stawiam Duszana Vlahovicia. Muszę zaryzykować po prostu, muszę zaryzykować, także moi drodzy, przechodzimy formację 4-4-2. Nie, nie i to będzie... Jezus Maria. Fede Chiesa, proszę, please. Vlahović jeszcze jest w polu karnym, to musi być gol. To musi być gol, Fede. To musi być gol, ja...
Kim Min Jae.
Nie ma.
Zaraz się popłaczę, nie? Autentycznie, zaraz się popłaczę, no przecież to jest nienormalne.
Koniec złudzeń, koniec marzeń, koniec myślenia o czymkolwiek.
Koniec.
Szkoda.
Koniec złudzeń, proszę państwa, niestety, po prostu już niech to się przysymuluje do końca. Wygraliśmy 3-2, więc Vlahović coś tam jednak pomógł, Rabiot też coś strzelił, no ale 5-3 niestety przegrywamy, odpadamy z Ligi Mistrzów. No gdybyśmy nie dostali PSG jako pierwszy oponent w 1/8, to może bym zdziałał coś jeszcze w Lidze Mistrzów, no ale niestety fakty są takie, że z tak napakowanym PSG, no nie dało się wygrać, autentycznie nie dało się wygrać niestety. Byliśmy blisko, mecz wygraliśmy z plusów, zagraliśmy o wiele lepiej niż w poprzednim meczu. I już mi spada zaufanie, Jezus Maria, ja nie mogę z tym zarządem. Nie rozumiecie, że z PSG się nie da wygrać, w sensie da się wygrać, ale nie da się przejść PSG, no nie da się po prostu <laughs> tego przejść. Przynajmniej Vlahović już wrócił do formy, nawet bo bramkę strzelił. Patrzmy na plusy, których nie ma dosyć sporo ostatnio. Zmiany w składzie porobione, kilka wytycznych ustawionych, lecimy z formacją 4-4-2, proszę państwa, i musimy się skupić na lidze po prostu. Liga i Puchar Włoch to jest coś, co nas aktualnie interesuje. Także proszę państwa, meczyk z Salernitaną musi być oczywiście wygrany 3-1 Chiesa i Bruno Guimaraes oraz Bruno Guimaraes, więc naprawdę Bruno ostatnimi czasy, no mega, mega gra. I aktualnie w miejsce w tabeli wynosi, proszę państwa, czwarte. I mamy tylko 5 punktów straty do Interu, proszę państwa. To już jesteśmy naprawdę blisko, żeby jeszcze powalczyć o mistrza. Prognozy nie są obiecujące. Kurwa, nie jestem zbyt zadowolony. Ale kim ty jesteś?
Pajacu.
Wyleczyłem kontuzję, czuję się lepiej. Oczywiście, że będziesz grał. Duszan. Potrzebujemy cię w naszym składzie. Menedżer miesiąca, proszę państwa, witam ślicznie. Oczywiście, że menedżer miesiąca, już drugi. Drugi w tym sezonie, ale potem przyjdzie ci zarząd i może i menadżer miesiąca, ale no nie ściągnął pan trzech młodzików, którzy mają większą średnią niż 85,5 na pozycji bramkarza. 8 meczów, 7 zwycięstw, 0 remisów, 1 porażka. Mamy to w chuju, panie Alvini. Proszę spełniać zadania związane z młodzikami. Okej, Piast Gliwice przedstawi ofertę kontraktu. Jeśli Riccio chce iść do Piastu Gliwice, absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. No to co, moi drodzy, meczyk z Lecce. Oczywiście ligę musimy wygrywać, także gramy naturalnie składem najsilniejszym. 4-4-2. A możemy, myślę, że dać Matiemu Cashowi zagrać meczyk, bo w sumie czemu nie? Niech sobie zagra Mati Cash, niech zagra sobie Sterling zamiast Sule. Okej, lecimy, moi drodzy. Lecce. 1-1 o 185 minucie. Kurde, no niedobrze. Może gdybym dał Hakimiego, to byśmy nie stracili bramki. Ja pierdzielę, naprawdę źle, bo musimy gonić tę stawkę. A tak to, moi drodzy, przynajmniej półfinał Pucharu Włoch. Dzień meczowy, proszę państwa. Lecimy, meczyk z Milanem. Puchar Włoch również jest w zadaniach. Czy stać nas na zwycięstwo? Zdominujemy grę. Muszę mówić tak, żeby im się morale poprawiały tak naprawdę. Jesteśmy gotowi. Ja będę odpowiadał tylko tak, żeby się morale zwiększały. I tyle. No to co, moi drodzy, przejdźmy do meczu, nie? Oczywiście gramy formacją 4-4-2, tylko że Vlahović nie ma kondycji, kurczę. Dobra, musimy zagrać 4-3-3, na to wychodzi. I zobaczymy, czy będziemy w ogóle grali w następnym...
O kurwa. Dajesz tyle tej drużynie, że powinieneś więcej zarabiać. Chłopie, nie zagrałeś ani jednego meczu. Piąte miejsce w tabeli, więc musimy naprawdę tutaj już poważnie zacząć grać. Gramy formacją 4-4-2 i kończymy ten mecz wygrywając 3-2. Bruno Guimaraes w ostatniej minucie strzela bramkę. Duszan w pierwszej minucie i pan Bruno w ostatniej, także ledwo co, ale się udało, więc jeszcze jesteśmy w stanie powalczyć o te pierwsze miejsce, ale coś czuję, że w tym sezonie mogę mieć problemy z utrzymaniem posady, niestety. Derby Turynu, proszę państwa, na tego meczu nie możemy przegrać, bądźmy szczerzy. To jest mecz typu must have, żeby wygrać. Musimy grać 4-4-2, no bo inaczej nie będę wygrywał meczu, więc 4-4-2, meczyk z Torino, 2-0, Sule z brameczką oraz Duszan Vlahović, więc elegancko, moi drodzy państwo. O kur... Chiesa jest zawieszony w meczu z Napoli. <laughs> Ja pierdzielę, czemu mi tak kłody pod nogi rzucają ciągle, no. Aktualnie Napoli jest na miejscu piątym, my jesteśmy na czwartym, więc możemy sobie umocnić miejsce w tabeli. Konferencja prasowa. Jakieś ciekawe pytania, nowe na przykład. Kto będzie górą? No, wygramy, nie? Wiadomo, że wygramy. Czy morale waszych rywali leży i kwiczy? Powinni mieć na baczności oczywiście, jak zawsze. Czy jest wiara w mistrzostwo? Powalczymy do końca oczywiście. No ciągle jest szansa na mistrza, więc no musimy walczyć. Formacja 4-4-2 i problem jest taki, że Chiesa nie może grać. I to jest straszny problem. Będzie musiał zagrać, no chyba Sterling taki trochę niewypoczęty. I musimy sobie poradzić w taki sposób, moi drodzy. 4-4-2, lecimy. Meczyk z Napoli. Jak będzie jakiś mecz z Interem, to oczywiście sobie zagramy normalnie, ale chcę zobaczyć, jak sobie poradzimy z Napoli 2-2. A, no znowu, kurczę, remis. Niedobrze, bo ten remis mi bardzo mało daje. No nie wiem, czy jeszcze jest w ogóle szansa na mistrza aktualnie. I mamy... A to jest półfinał... A czekaj, bo my teraz gramy półfinał Coppa Italia. Ty, to jeszcze jest szansa na powrót w tym pucharze. Pierwszy mecz przegraliśmy 3-2, ale przypominam, że nie mieliśmy pełnego składu, więc jednak ten mecz z Milanem może się zmienić, więc oczywiście sobie odpalimy widok taktyczny. Czy czujemy się pewni po tym, jak przegraliśmy jedną bramką? Wierzę w mój zespół oczywiście, proszę państwa. Jak przygotowania? Jesteśmy gotowi, naturalnie zawsze jesteśmy gotowi przecież. Gramy składem najlepszym tak naprawdę. Ligi Mistrzów już nie ma, nie musimy aż tak rotować. Dobra, gramy sobie 4-3-3. Widok taktyczny, moi drodzy. Lecimy. Być albo nie być w Pucharze Włoch. Pamiętajmy, że pierwszy mecz oczywiście przegrany 3-2, tym razem gramy u siebie, więc mam nadzieję, że przez to, że gramy u siebie, chłopaki poczują więcej skrzydeł. Ciężary. Leo. Nie rozumiem, no autentycznie nie rozumiem. Autentycznie nie rozumiem, czemu w obronie te boty grają jak głąby. Co tu zrobił Hakimi? Ja pierdolę, chłop się patrzy na piłkę i jeszcze mu się odsuwa. No przecież to jest nienormalne. Moise Kean, wracamy. Pięknie. Bruno Guimaraes to jest taki GOAT. Robinson, jakaś asysta, podanko ładnie, Chiesa, uderz, podaj gol. O Jezu, gdyby to był Duszan. No. Tak, Moise Kean, proszę, mamy to. Mamy to, Moise Kean, druga bramka, więc mamy już wynik 4-4 i powoli wracamy na odpowiednie tory.
Nie. Nie. I chłop mi greedy będzie robił, kurwa. W offline nawet mi robią greedy. Ja nie wiem. No po co? Co to w ogóle za pomysł? Po co? Boże, tak mnie wkurzają decyzje botu, że zaraz nie wytrzymam. Przysięgam, nie. Chłop na 40 metrze otoczony obrońcami podejmuje decyzję, żeby oddać strzał. Ja nie wiem. Leci Chiesa. Podanie do Joelintona albo coś. Please. Joelinton. Joelinton przywraca nam nadzieję. 3-2. Remis w dwumeczu. Także, moi drodzy, jest na razie dobrze. Teraz nie stracić bramki i będzie fantastycznie. To jest to. To jest kontra. Joelinton. Okej, 3 na 2. To musi być podanie do Moise Keana. Proszę cię, nie spieprz tego. No co za... Góra. Sule, błagam. Jeszcze masz Chiesę. To nie może się nie skończyć golem. Nie może to się nie skończyć. Kurwa jedna mać. Ja Brawo, Wojtek. Jezu, proszę, nie, nie. Kenan Yildiz wchodzi w miejsce Moise Keana. Próbujemy. To jest gol. Wojtek Szczęsny. Wow, jak on to wyjął, Wojtek. Jaka animacja w ogóle. <laughs> Chłopy się cieszą, jakby już puchar zdobyli. Przecież co jest? O kurwa. No i pograne. No i gdzie był Bremer? Gdzie był Bremer w tej sytuacji? To jest gol. Kurwa, no co za gówno, nie wierzę. Gorzej niż w Ultimate Team, bo ja nie mam na to wpływu. Widzicie sami, co robi Bremer. Czemu Bremer pobiegł przez całą akcję za zawodnikiem, żeby zostawić dziurę z tyłu? To jest dla mnie tak frustrujące, bo ja nie jestem w stanie. Widzicie sami, gdzie był Bremer? Czemu? Ja.
Otóż nie.
Czemu? Odpadamy w pucharze półfinału Włoch. Po tym jak... Ja ich tak zwyzywam w tym wywiadzie, że to jest nienormalne, chłopie, naprawdę. Ja będę bezwzględny, ja po prostu ich zwyzywam. Ken strzelał bramki, nie wystarczyło zwycięstwa. Czy sztab chciałby to skomentować? Zagrał świetnie, no strzelił dwie bramki, no akurat Kena mogę pochwalić. Oczekuję więcej od obrony, mam to w dupie, naprawdę. Obrona zagrała takie gówno, że to jest nienormalne. Jak można bramkę stracić w takiej sytuacji? Co można powiedzieć? Brakło nam ambicji. Ja mam w dupie morale tego zespołu. Zagrali jak takie pipy, że to jest dramat. To, moi drodzy, skończmy sobie od razu sezon w takim razie. Skończymy sobie na szybkich symulacjach. Po prostu musimy wygrywać wszystkie mecze. Wygrywamy meczyk z Udinese. Drugie miejsce mamy. 5 stratów punkty do Interu.
No Inter musiałby się wywrócić w trzech meczach, więc to raczej małe szanse niestety. Sterling za 35 milionów do Liverpoolu. Chyba spoko deal, powiem szczerze. Sprzedam Sterlinga, bo jednak 35 baniek to jest spoko. Nie pamiętam, za ile kupiłem, ale no Sterling był głównie do rotacji. Myślę, że ściągniemy sobie kogoś ciekawszego. Przedłużymy sobie też kontrakcik z Ilingiem Juniorem. Mam co do niego pewne plany, żeby już go powoli wdrażać do składu. 56 tysięcy tygodniowo, spoko. Ja jestem w stanie się zgodzić, bo ja naprawdę tego Ilinga Juniora chcę już powoli już wklepywać do składu i wierzę, że on może naprawdę bardzo mocno nam pomóc. Próbujemy jeszcze wygrać tę ligę, zobaczymy, czy mnie zarząd zwolni, czy nie. No, meczyk z Hellasem, moi drodzy. Zobaczmy, czy nam się uda zakończyć sezon w sposób dosyć przyjemny, czy może niekoniecznie. Szybka symulacja i meczyk, moi drodzy, zremisowany. No to raczej już na 100% nie mamy szans na zdobycie mistrza niestety. Inter prawdopodobnie już na pewno z mistrzem, no ale przynajmniej miejsce drugie, więc no chociaż tyle. A, jesteśmy na czwartym miejscu teraz. To fantastycznie w takim razie. Jaka walka o top 4, kurczę, pieczone. Dobra, no mecze musimy wygrać, bo jak teraz przegram mecze, to już w ogóle będzie lipa. To jeszcze, moi drodzy, meczyk z Fiorentiną, który oczywiście również musimy wygrać, więc panowie, proszę o skupienie i wygranie meczu.
Bum.
3-0. No i to jest wynik, który mi się podoba. Pięknie Chiesa, Sule oraz Bruno Guimaraes. No i chyba ostatni mecz przed nami. Aktualnie jesteśmy na miejscu czwartym i akurat z Interem ostatni mecz. Przecież to jest, gdybyśmy tylko jeszcze mieli szansę na mistrza, to byłby tak zajebisty mecz. Kurde, szkoda, no ale nic. O, i Sterling odchodzi do Liverpoolu za 35 baniek, moi drodzy, więc myślę, że całkiem solidny deal. Zaraz zobaczymy, jaka będzie ocena tego transferu. A, proszę bardzo, świetny deal. Zostałem pochwalony za zdobycie tylu pieniędzy. No ja osobiście mam zamiar wdrożyć Ilinga Juniora, jeśli oczywiście jeszcze zostanę w tym klubie, bo <laughs> zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A, wystawię tego Pinsilio. Ostatni sezon, w sumie czemu nie? Mecz o pietruszkę można powiedzieć, więc no i niech sobie zagra ten Pinsolio. Najwyżej przerżniemy z Kretesem. Zobaczymy. Ostatni mecz w tym sezonie i remis 1-1. No, bez tragedii. I kończymy na miejscu, proszę Państwa, piątym. No, nie jestem pewien, czy będę w następnym sezonie trenerem Juventusu. Dobra, zobaczmy, co sądzi zarząd. Czy dadzą mi jeszcze jedną szansę, czy już mnie raczej nie będą chcieli już ze mną współpracować. Zaraz zobaczymy. No piąte miejsce to nie jest zbyt dobre miejsce, no ale nie moja wina, że wiecie, no. Napoli wygrywa Ligę Mistrzów. Co? O kurde, dobra, zakończmy sezon, zobaczmy, co tam mają do powiedzenia. Druga szansa! Yeah! Mamy to, nie zwolnili mnie. To nic, moi drodzy, kończymy ten odcinek na tym, że nie zostałem zwolniony, więc patrzmy na pozytywy. Niestety w Lidze Mistrzów nie zagramy, ale Ligę Europy to może być też trofeum, o które będziemy mieli szansę bardziej powalczyć, bo no raczej Lidze Europy nie dostaniemy PSG w 1/8, więc będzie lepiej. Więc moi drodzy, co? Całkiem przyjemny odcinek. Skończymy na tym, że Sterling odchodzi. No zrobił swoje, trochę nam pomógł, no ale mówię, no 35 baniek to jest całkiem spoko deal. Pora na nowe transfery. Więc moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.